Witam serdecznie w kolejnym przeglądzie specjalizacji. Dziś przyjrzymy się kolejnym speckom, które ArenaNet udostępniła na swoich socialach. Najprawdopodobniej będzie to już ostatni taki przegląd przed wtorkową zapowiedzią dodatku oraz analizą, która pojawi się jakiś czas po tym wydarzeniu. Jeżeli jesteście ciekawi mojej reakcji na żywo, zarówno na ostatnią specjalizację, która nie pojawi się w tym materiale, a będzie omawiana na live w poniedziałek, jak i na samą zapowiedź dodatku we wtorek, zapraszam na Twitcha. Co ciekawe, akurat wtedy też wypada data naszego comiesięcznego giveawaya, także zapraszam również na to wydarzenie. Jeżeli natomiast chcecie wesprzeć kanał w inny sposób i pojawić się na końcu materiału jako wspierający, zapraszam również na mojego Ko-Fi, link w opisie materiału. Muszę przyznać, że dobrze zrobiłem, czekając z nagrywaniem analizy. Poza dodatkowymi przemyśleniami pojawiły się także nowe grafiki na chińskich socialach, które wprowadzają sporo zamieszania w interpretacjach, jednocześnie pozwalając na bardziej precyzyjne spekulacje. Po omówieniu specjalizacji z tego materiału, na końcu filmu uporządkujemy moje przewidywania, jaka klasa będzie daną specjalizacją i zobaczymy, ile tak naprawdę trafię. Także zachęcam zostać do końca. Zaczynamy od dość enigmatycznej, trudnej do jednoznacznego zinterpretowania ikony. Tak naprawdę im dłużej na nią patrzyłem, tym więcej zaczynałem dostrzegać szczegółów. Na dole symbolu widać coś, co przypomina kły lub pazury. Może to być łapa trzymająca ostrza albo kwiat. Równie dobrze może to być także wizerunek jakiegoś stworzenia, domyślnie potwora. Moje pierwsze skojarzenia: Barroth z Monster Huntera, z charakterystycznymi kłami i płaskim pancerzem na głowie. Ponieważ nowe specjalizacje nie wprowadzają nowego typu broni dla danej klasy, możemy odejść od spekulacji wokół uzbrojenia i skupić się tylko na mechanice. Osobiście widzę w tej ikonie Rangera, być może z nowym typem peta, z którym gracz zyska więcej możliwości interakcji. W ogóle zabawne byłoby, gdyby ten pet mógłby pełnić funkcję mounta, coś w stylu Raptora, ale zachowując bezpieczny balans, by nie wyprzeć już istniejącego mounta. Naprawdę ciekawie robi się po przetłumaczeniu opisu z chińskiej strony. Z ostrą wolą przebija wiatr, polując z cienia wzbudza fale, albo zdecydowanie przecina powietrze, cień jego łowów wzburza fale. Opis sugeruje trochę klasę typu Thief, motyw cienia, może jakiś Windblade. Brzmiałoby to sensownie, ale sama ikona nie pasuje mi totalnie klimatem ani kształtem do Thiefa, tym bardziej mając świadomość obecności poprzednich kart, które wydaje mi się do Thiefa bardziej pasują. Osobiście widziałbym tutaj Revenanta. Mógłby spotkać on nowego ducha, na przykład jakiegoś niebezpiecznego stwora z legend, co mogłoby go przemienić w dziką wersję. Patrząc na współpracę Revenanta z duchami, jest to całkiem ciekawa wizja, a przynajmniej mój jedyny strzał, bo szczerze mówiąc ciężko mi cokolwiek do tego obrazu przypisać.
Przechodzimy do kolejnej ikony zakrzywionego sztyletu. Na pierwszy rzut oka oczywiste skojarzenie z Thiefem, ale co jeżeli powiem, że jest to nekromanta? Wiem, że dziwnie brzmi, ale już tłumaczę. Opis z chińskiej wersji mówi: prowadzenie świętego rytuału, obcowanie z głębią, heroiczny blask płonący przez mróz. I szczerze mówiąc, brzmi to jak rytualista, który przeprowadza duchowy rytuał, zagłębiając się w misty. Heroiczny blask? Może chodzi o przywołanie wojowników z głębi mgieł. Sam sztylet może symbolizować ofiarę składaną w trakcie rytuału. Tą ofiarą może być pasek Shrouda, a może być nawet życie własne lub sojuszników. Oczywiście istnieje też szansa, że jest to jednak Thief. Motyw sztyletów był już w Guild Wars 1, ale dla mnie osobiście więcej Thiefa w Thiefie to trochę mało ekscytujące. Dlatego mam nadzieję, że to jednak będzie faktycznie nekromanta. Kolejna grafika przedstawia coś na kształt głowy lisa. Opis z chińskiej wersji sugeruje: przywołać dzikość z powrotem do źródła oraz uleczyć świat, podążając w zgodzie z porządkiem. Tutaj może chodzić o duchowy powrót do natury, harmonię z wszechświatem, odnowę świata poprzez zgodę z jego naturalnym porządkiem i cyklem. Patrząc na sam obraz, moim pierwszym strzałem był i jest tak naprawdę elementalista. Kształt lisa wydaje się dość ognisty, obły, jakby zrobiony z żywiołu. Sam elementalista, patrząc, że posługuje się mocą żywiołów z brutalnego pierwotnego źródła, czyli samej natury, brzmi tutaj bardzo prawdopodobnie. Ale analizując opis, przywołanie ducha natury, to pasuje także idealnie do Rangera. Może nowa forma aka Shroud ducha natury, który wspiera gracza w walce. Arena wspomniała, że zamierza przerabiać i odświeżać podstawowe mechaniki. Byłoby świetnie, gdyby zajęli się petem Rangera, który obecnie wydaje się dość zaniedbany. Potencjał jest ogromny, a możliwości wręcz niewykorzystane, co tylko rozbudza wyobraźnię i oczekiwania. I wreszcie ostatnia ikona w dzisiejszym materiale, czyli specyficzny łuk. Na wysokości cięciwy ma coś, co wygląda jak pióra. Można tutaj wysnuć naprawdę wiele teorii, czy to o związek z Dwayną, z racji na motyw piór, czy nawiązanie do harpii. Jednak wydaje mi się, że warto popatrzeć, jakie klasy mogą używać longbowa oraz shortbowa, ponieważ to nam może troszkę podpowiedzieć. A więc tak, w longbowach mamy Guardiana, Wojownika oraz Rangera. W czym tak, Guardian może go używać tylko w specjalizacji Dragon Hunter, co może być przeszkodą, gdy ktoś kupi nowy dodatek jako pierwszy. Zostaje zatem Wojownik oraz Ranger, które już w swojej podstawie mają dostęp do długiego łuku. Szczerze mówiąc, wojownika bym tutaj jednak nie wliczał, ponieważ mimo że możemy na nim używać łuk, jest bardzo duża szansa, że będzie jednak paragonem, także w tym przypadku najbardziej prawdopodobny będzie Ranger. Jeżeli chodzi o Shortbow, jest tutaj Renegade, czyli Revenant, Inżynier, Ranger oraz Thief. Jeżeli chodzi o Revenanta na swojej specjalizacji, tutaj sytuacja wygląda tak samo, a nawet gorzej niż w przypadku Guardiana.
Nie dość, że trzeba mieć samą klasę Revenanta, to dodatkowo specjalizację, więc szczerze dla mnie całkowicie to odpada. Inżynier średnio mi pasuje z motywem łuku z piórami do klasy tak naprawdę opartej na technologii. Dodatkowo zyskał łuk w Soto w ramach nowego systemu, więc bez tego konkretnego dodatku nie użyjecie owej broni. Zostaje więc Ranger oraz Thief. Thief jest raczej przypisany do kart i średnio widzę możliwość, by Shortbow zyskał drugie życie u Thiefa. W sensie, byłoby to ciekawe, Shortbow jest trochę zaniedbany, więc taka wizja mi oczywiście pasuje. Oczywiście jest on użyteczny i ludzie faktycznie go używają, jednak jest to albo ogólnie do PvP aka WVW, albo do zabawy w open worldzie. Nie widuje się za bardzo Thiefów z łukiem na rajdach, robiących na nim rotację, choć kto wie, może po prostu ja takiego nigdy nie widziałem. Najbardziej prawdopodobny wydaje się tutaj Ranger, choć byłoby to dość banalne i pod pewnym względem dziwne, ponieważ mamy już specjalizację opartą na łuku i jest to Marksman. Jednak wiecie, ta teoria jest możliwa tylko wtedy, jeżeli uznamy, że owa specjalizacja będzie faktycznie oparta na już istniejącym dostępie danej klasy do łuku. Jeżeli pójdziemy w kierunku, że łuk jest trzecim swapem broni pod F1, tak jak ma to miejsce z Bladeswornem, zrobi się całkowity bałagan. Wtedy otwieramy możliwość na dosłownie wszystko i teoretycznie może tutaj pasować każda klasa. A jeżeli chodzi o moje strzały, jaka klasa do jakiej specjalizacji, to widzicie to teraz na ekranie. Lutnia to będzie Mesmer, hełm, wojownik lub guardian. Kwestia tak naprawdę, czy ta ikona jest paragonem. Obstawiam, że paragonem będzie akurat wojownik. Kulka to inżynier, karty to thief, ta łapa lub demon albo potwór to revenant, dagger to nekromanta rytualista, lis to elementalista, łuk to ranger bądź thief. A nowa specjalizacja, którą zobaczymy w poniedziałek, to guardian lub wojownik. Kwestia tak naprawdę, co to będzie, czy paragon, czy nie. Także tak wyglądają moje strzały. Zobaczymy, jak to wyjdzie w kwestii tego, ile trafiłem. Miejmy nadzieję, że faktycznie sporo. Także dzięki wielkie za oglądanie, dajcie łapkę w górę oraz suba, by kanał mógł się rozwijać. Do tego zapraszam na mojego kofa, jeżeli chcecie mnie wesprzeć w inny sposób, oraz na Twitcha, gdzie streamuję praktycznie codziennie od 18. Mówi do was Sizu, hej!